Szanowni Państwo, kochane dzieci, zapraszamy już 3 grudnia przed salę w sołectwie Nowy Świat na wspólne spotkanie ze Świętym Mikołajem, a w dniu dzisiejszym robimy małą próbę, czy Święty Mikołaj będzie mógł wylądować przed naszą salą i jak sami widzicie, chyba uda się to zrobić 3 grudnia od godziny 15 do godziny 19 w sołectwie Nowy Świat. Serdecznie zapraszamy.